Nie ufam Jackowi Zielińskiemu pod żadnym względem w kwestii transferów. Jeśli człowiek, którego klub, drużyna w europejskich pucharach za Kosty Runjaicia potrafiła wyglądać bardzo dobrze i potrafiła pokonać Aston Villa i potrafiła pokonać Amkar i wciąż liczyć się w lidze, a Jacek Zieliński potrafił wyjąć mu z drużyny Ernesta Muciego. Oczywiście przyjął ofertę Besiktaszu i byłby głupi, gdyby tego nie zrobił, ale nie zastąpił Muciego żadnym zawodnikiem i potrafił sprzedać Bartosza Slisza do MLS-u i mimo tego, że sam Slisz chciał z klubu odejść, to też nie został w żaden sposób zastąpiony. To ja nie ufam, że w jego interesie w pierwszej kolejności leży to, żeby ta drużyna była coraz silniejsza, tylko żeby zgadzał się bilans finansowy.